Zebrałem 4 hakerów do pobicia rekordów świata w 99 nocach w lesie. Ci hakerzy mogą respić wszystkie rzeczy w grze oraz wiele, wiele więcej. A my dzisiaj mamy do pobicia 6 rekordów, które dla normalnego gracza zajęłyby naprawdę bardzo długo. Siemano, jestem DzikPlus, a ze mną jest 4 hakerów, a dzisiaj, tak jak słyszeliście na wstawce, pobijamy rekordy, więc zróbcie swoje. Mam, widzowie, do pobicia 6 rekordów i pierwszym z nich, jaki będziemy musieli pobić, żeby pobić te wszystkie inne, będzie ognisko. Level ogniska maksymalny i widzowie, planujemy to dobić w pierwszym dniu. Nie wiem, czy sobie zdajecie sprawę na to, dlatego na starcie zostaw łapę w górę i suba i napisz haker. To dam ci diamenty klasy cyborga bądź nekromanty i napisz swój nick z Roblox w komentarzu. Nawalaj tam w te komenty. No i trzeba palić w ognichu, więc <laughs> hakerzy mega ogarniają, widzowie. Zobaczcie to. Mamy już trzeci level i musimy teraz pobiegać, żeby poszukać więcej resursów. No i swoją drogą nagrywam to w momencie, kiedy jest halloweenowy update. Nie wiem, czego mogę się spodziewać, ale okej. Można zdobywać tu jakieś cukierasy. I zobaczcie, pierwszy dzieciak, ja sobie go ogarnę. Mam klucz, elegancko. I jeszcze brakuje nam chyba jednego levela ogniska, z to co widzę, a my lecimy jak burza, widzowie, w 2 minuty. Mam pierwszego dzieciaka i słuchajcie, dzieci, bierzcie dzieci! Takim, widzowie, trzeba napisać na czacie, bo musimy też dobić super mnożnik, a żeby zdobić ten mnożnik, musimy serio przyspeedrunować. I zobaczmy, jak wygląda nasze ognisko. Nie dobiliśmy, musimy teraz dobić to. Tak mało nam brakuje, dawajcie, dobijcie to. Teraz przydałoby się drewno do workbencha. I zobaczcie to. Ej, muszę uratować to jedno krzesło, drugie, trzecie. I mamy szósty level. Teraz całe drewno kierujcie do workbencha. Ponownie, widzowie, im napiszę, wy też możecie napisać w komentarzu: wow, DzikPlus, ale że się ekipę skołował. Dokładnie, bo każdy z nich, widzowie, jest prawdziwym hakerem. Serio wam to mówię, każdy z nich jest po prostu prawdziwym hakerem, a ja się jaram tym wszystkim. Potrzebujemy dzieci, bierzcie dzieci, bierzcie dzieci, bierzcie dzieci, a ja muszę zrobić łóżko, więc potrzeba też fest dużo drewna i śrubek. Okej, mamy śrubki, zarąbiście. Teraz drewno, teraz drewno, teraz drewno, widzowie. W czwartej minucie to nagrania mamy 270 śrubek, max level ognicha. To jest dopiero, widzowie, początek. Po tej minucie wykonaliśmy właśnie pierwszy z naszych rekordów, czyli około chyba w trzeciej zdobyliśmy max szósty level ognicha. Teraz jeszcze dzieci i max mnożnik. Potrzebuję fest dużo drewna i patrzcie, to mamy wszystkie dzieci w czwartej minucie. Mamy czwartej... Ja pierdzielę, widzowie, co tu się dzieje? To jest najlepszy, widzowie, speedrun, jaki ja miałem okazję prowadzić. Zobaczcie to, tutaj taką ekipę skołowałem, oni wszyscy ogarniają. I dobra, teraz tak, łóżko, zwykłe łóżko, dodatkowo weźmy kolejny ten, tutaj dobre łóżko, potrzeba klejnotów kultystów. Ja w tym momencie też poszerzam, widzowie, naszą bazę, no bo gdzieś jednak musimy tutaj w naszej baziczce sobie działać. Oczywiście wszystko położę randomowo, no każdy chyba tak robi czasami, jak już leci dany speedrun. Patrzcie, ile tu jest rzeczy. To mi się podoba, widzowie, bo to jest najlepszy speedrun, więc mamy w sumie wszystkie supply. Ja wezmę sobie dwa medkity na siebie. Dobra, elegancko. Ile dyni, ja pierdzielę, moi drodzy. Co teraz musimy zrobić? O Boże, mamy karabiny, wszystkie jakieś rzeczy. Jeszcze tylko, żeby to było ładnie ogarnięte, to było fajnie, ale normalny rekord dla wszystkich dzieci wynosił 15 minut, a my go zrobiliśmy w ty. Dla maksymalnego mnożnika wynosił 18 minut, więc widzowie, my musimy teraz jeszcze zdobyć 3 cultist gemy. Mamy jeden, Więc w sumie dawajcie, zbieramy cultist gemy. Widzowie, ja też lecę, mam karabin, tylko by się przydało trochę więcej ammo. O, i patrzcie to, <laughs> oni to przenoszą, tu jest segregacja. Jest siekiera. Niech biorą siekierę, widzowie, i drewno zbierają, bo też mamy rekord w drewnie, bo musimy uzbierać 1000 drewna w workbenchu, ale na spokojnie. Widzowie, ja zajmę się odszukaniem teraz Strongholda, bo będziemy potrzebowali zabić tam kultystów, więc wszyscy do Strongholda. Czy Stronghold się już teraz, widzowie, otworzył? O, to jest pytanie. A jeżeli ja miałbym do ciebie pytanie? A nie, widzowie, otwiera się on za 12 minut. Jesteśmy tak dobrymi speedrunnerami, widzowie, że nie ma to tamto. Dobra, jak wygląda sytuacja z cultist gemami? Potrzebujemy ich fest dużo, więc... O, patrzcie, to w ogóle mamy tarczę jeszcze. To jest jakieś zebranie hakerów, zobaczcie, co oni robią. Ale oni w ogóle mają śmieszne niki, widzowie. Oni do mnie napisali na Discordzie, na Dzikshopie. No i już widzę jedną rzecz, co się stało. Jeden z naszych hakerów nie żyje. No, tradycji stało się zadość. Ale tak, możecie wejść na Dzikshop, czyli mój serwer Discord. Tam w ogóle rozdaję dzisiaj 250 diamentów, gdy to widzicie. Wystarczy wejść na ten serwer, link w opisie, jak macie Discorda, możecie sobie wygrać naprawdę spoko diaksy. No plus jeszcze napiszcie w komentarzu tu pod filmem, ale wpadaj na Dzikshop, bo tam też możesz kupić tanie diamenty i wiele więcej. A ja idę uratować naszego hakera, który... Oj, chyba go, widzowie, wilki zagryzły. Zostało nam jeszcze do odhaczenia max mnożnik i widzowie, to jest challenge, o który ja się naprawdę boję, bo tu wszystko jest uzależnione, no, od rajdu kultystów, co nie? No i ten rajd kultystów musi być. Wróćmy, widzowie, do bazy, zobaczmy, co się w bazie takiego stało. Czy jakoś to wszystko poszło do przodu. Pamiętać muszę na pewno, że za około 10 minut... Czy on się wywalił? <laughs> Haker się wywalił 2 razy w 10 minut. Jezus Maria, stracę cały czas na ratowaniu. Napiszcie mu L w komentarzu. Dobrze, że miałem dużo apteczek na sobie. Czy mamy te cultist gemy, widzowie? To jest rzecz najważniejsza. A i fajnie, że w ogóle mamy wulkan. Dam jednemu z naszych hakerów tutaj rzeczy. Chodź tutaj. Uuu, nie ten gem, nie ten gem. Patrzcie, co przynieśli. Dajmy mu plany budowy elegancko, żeby zbudował, widzowie, okrąg z tego, tylko więcej mu jeszcze musimy ich porobić, więc dajcie mi chwilkę. Te rekordy są, widzowie, mega łatwe, naprawdę. Sami spójrzcie na to, że my w sumie w 10 minut, dosłownie w 13 minut, bo tyle to nagrywam, wy to pewnie widzicie trochę krócej, to wbiliśmy dwa rekordy, więc jest elegancko i przydałoby nam się drewno. Jeden haker do mnie napisał, że ogarnie drewno. Teraz w sumie, widzowie, skupia się każdy na tym, żeby ogarnąć dżemy, więc ja sobie pójdę też tutaj na wulkan, zobaczę, czy tam coś będzie. No, fajnie jakby było, bo jednak to nam bardzo przyspieszy speedrun. I w sumie mamy 4 minuty, żeby to zrobić. Powaga, widzowie, mamy 4 minuty, ja pierdzielę. Mamy już mnożnik razy 8, to jest nic przy tym, ile my musimy mieć. Zobaczcie, tu już hakerzy byli. Co jest w ogóle z nimi? Ta na wulkanie chyba nikogo nie było z naszych. Patrzcie teraz to, co się robi, widzowie. Hop, hop, hop. I używając tego rewolwerka sobie możecie strzelać. To jest elegancka ogólnie metoda, jak próbujecie pozbyć się kultystów. Ale czy poleciał coś? Coś poleciało tu? Jedynie świeczka halloweenowa, widzowie. Nie wiem w sumie, po co one są, ale wezmę je. Bo jest nowy update i zbytnio się z nim nie zapoznałem. Ja pierdzielę, potrzeba nam tych dżemów. Mamy, widzowie, 3 minuty Żeby je dostarczyć i zbudować. Proszę. O, atak, atak. Może się uda, może się uda. Wszyscy hakerzy na stanowiska. Widzowie, a to ja kim napiszę normalnie. Na stanowiska, chłopaki. I co, rozwalamy to? Mamy jeden klejnot. O ja pierdzielę, to i tak będzie nam jednego brakować. Ja wiem, ja nie mam klasy buildera. To jest, widzowie, problem ogólnie. No ale dobra, niech odeprą chłopaki ten atak. Totalnie ci kultyści nam nic nie zrobią. Zobaczmy, z którego wypadł gem. Z tego. Mamy gema. Widzowie, mamy dwa. Dobra, szybko craft tego. I brakuje nam jednego. Jeden gem. Rozbiegnijcie się po mapie wszyscy. Widzowie, mamy 2 minuty chyba na to, żeby to zrobić i zaraz też musimy lecieć ze Strongholdem, bo Stronghold się otwiera w sumie za 1,5 minuty, więc jeden cultist gem. Tylko tyle nas, widzowie, ogranicza od zrobienia tą speedrunu. Okej, widzowie, i za minutę dosłownie otwiera się Stronghold, więc ja już tam biegnę. Mam ammo na sobie, nie mam jedynie do rewolwera, ale bierzemy naszą całą ekipę Zara i dosłownie tam wydupiamy, bo musimy go zrobić, żeby, widzowie, zrobić jak najszybciej te 3 Strongholdy. 35 sekund, widzowie, otwiera się Stronghold. Niestety chyba nie pobijemy max mnożnika. Mamy 15 sekund. No ale, widzowie, zdeklasowaliśmy tak rekord w rozpaleniu ogniska, że to jest szok. A teraz wchodzimy, widzowie, i robimy najszybciej to, jak można. Dobra, wchodzimy i, widzowie, jazda, jazda. Normalnie. Patrzcie to, co się dzieje, jak oni wszyscy tu będą padać. Szybciutko. Ej, mega śmiesznie się to, widzowie, robi. Naprawdę, mega śmiesznie, bo ja w sumie mógłbym, patrzcie to, stanąć se tako i se nic nie robić. Ale po co? Po co? Jak ja też mogę tu się pomóc, a hakerzy są po prostu niemożliwi w tym. Więc widzu, tak jak mówię, zostaw łapę w górę i napisz. Napisz w tym komentarzu cokolwiek. Możesz napisać Dzikplus, ale masz fryz, możesz mi pocisnąć. Widzu, napisz cokolwiek, co nie? Żeby ten film, widzowie, leciał dalej i żeby ten algorytm YouTube'a to promował, to musicie tutaj pisać i możecie swipenąć. O Boże, zaraz się wywalę, bo tak gadam do was. Dobra, widzowie, wchodzimy, ostatnie piętro. Patrzcie to, co się dzieje. Oni normalnie przez ściany, widzowie, giną. Elegancko. Dobra, zaraz odblokowujemy, widzowie, tego Strongholda, tylko jeszcze jedna fala chyba została, tak jest. Tu już 4 hakerów jak wjechało, to nie było co zbierać. Mamy dżemy, mamy dżemy. Szybko zabierzcie te dżemy do bazy. Zabierzcie i zróbcie łóżko. Uuu, mam strzelbę i mamy ten klejnot. Te klejnoty też nam się przydadzą. Profesor Hakesor napisał do mnie sędzia. Nie wiem, o co chodzi, ale tak, jedna zbudowała gigantyczne łóżko, widzowie. Łóżko gotowe, zrobione. 22 minuta, widzowie, tego challenge'u. Ej, jesteśmy po czasie 4 minuty. Ale przynajmniej zdeklasowaliśmy wszystkie dzieci i zarąbiście. I teraz co robimy, moi drodzy? Musimy nazbierać tego tutaj, o właśnie, dżema, bo robimy nowego workbencha. Potrzebujemy 50 drewna. Dawajcie drewno. Ja, widzowie, w tym czasie, gdy tutaj wszystkie te speedruny się odbywają, bo w sumie teraz musimy czekać na Strongholda, skoczę sobie, bo zobaczcie to. Jest update halloweenowy i doszły do gry domki, w których jak położycie candla, czyli tą... Co jest grane tak deram teraz wygląda? Widzowie, ale nadal jest taki useless jak był. Najgorszy chyba potwór w 99 nocach. On nic nie robi, moi drodzy. I patrzcie to, teraz mogę chyba zapukać. Wow, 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 Deram, co ty robisz? Trick or treat, tree. No i co? I widzowie, mam se cukieraski. Event typu ciężka nuda.
Co nie? Nie wiem, co już mogę rzec. Chciałbym zobaczyć, jak wygląda nasza baza. Czy hakerzy zaczęli ją już rozbudowywać? Chyba jeszcze nie, ale mamy Gigantic łóżko, widzowie, mamy max mnożnik. Teraz, moi mili, przyda nam się drewno. Dobra, zbudowaliśmy workbench i potrzebujemy jeszcze te zielone kryształy. Napisałem, dawajcie zielone kryształy ASAP. I brakuje nam fest drewna, a mamy jeszcze, widzowie, 1000 drewna do zebrania. Zapomniałem, widzowie, o tym. Widzowie, każdy musi wziąć siekierę w łapę i farmić. Oj, widzowie, 1K drewna może być naprawdę piekielnie ciężkie. Widzowie, ja chcę stestować jedną rzecz. Zaproszę armię naszą hakerów i chcę, widzowie, żeby oni właśnie ścinali razem. Zobaczcie, jak to leci, gdy oni biorą się za robotę, widzowie, wspólnie. Na tym w sumie polega ta gra, że trzeba kooperować, tylko no oni omijają te duże drzewa, widzowie. Co oni robią? No i dobra, sprawdźmy, widzowie, jak sytuacja... Aha, sytuacja wygląda tak, że jeszcze drewno nie zostało przeniesione. Zaraz zobaczę pewnie, ile w bazie mamy już drewna po tym jednym announcemencie. Zobaczcie też, jak armia hakerów, no, współpracuje ze mną. No i znowu ten sam typ, widzowie, no nie żyje. Czwarty raz haker ginie na moim odcinku. Ciekawe, jakbyśmy nabili tym jednym ruchem 1000 drewna, ale nie, nabijamy 74. No i z tym 1000 drewna może być lipa, a za 10 minut chyba nam się Stronghold otwiera. Idę zobaczyć, widzowie, kiedy nam się Stronghold otwiera. Okej, 12 minut, czyli równo co takie 20 minut to się dzieje, spoko. Baza speedrunnerska, tu nawet nie mamy ścian, widzowie, jeszcze położonych, bo to nie ma sensu. No ale przyda nam się cały ten zielony gem. Przydałoby się ściąć te drzewa, które są wokół naszej bazy, widzowie, bo my to i tak zasadzimy. Ej, gość umiera piąty raz, jakiego nick? 5. Piąty raz typ umiera. Mamy atak, ale mam nadzieję, że moja ekipa to ogarnie. Ja w tym czasie będę musiał udać się w okolice wulkanu, żeby zobaczyć za cultist gemami. No, gdzieś one tutaj powinny być. Nie wiem, czy w tym kościółku ich nie będzie. Nie ma ich. Wiecie, ja tak dużo gram w tą grę i w sumie z niej nagrywam, ale do teraz nie wiem, gdzie ogarnąć te cultist gemy. Uwaga! Poproszę jednego hakera do mnie! I widzowie, niech ta osoba zaraz mu napisze, żeby przyniosła tu wszystkich kultystów z mapy, bo moi drodzy, potrzebuję mieć w wulkanie więcej ciał. I zobaczcie to, że dostaniemy te rzeczy, dostaniemy cultist gemy, zarąbiście, ale potrzebujemy więcej kultystów. Kiedy wbijemy 1000 drewna? Jestem ciekawy tego. Otrzymałem 2 diamenty za 50 dzień, super. O, i widzę, jest, przyszedł haker. O, stary! Yo! Zobaczcie to! Wrzucamy ich wszystkich, wrzucamy ich, widzowie. Dostaniemy z tego zarąbiste nagrody, podejrzewam. Dziękuję ci bardzo, Hacker Shark. Musimy te złote dżemy, widzowie, odblokowywać niestety. Patrzcie, ile w ogóle mamy tych klejnotów. Powinniśmy tak od razu, widzowie, zrobić. Patrzcie to, ile jest dżemów tutaj. Dobra, fajnie, że klejnoty mamy już jeden, taki konkretny. Przydałoby się te kultystów zabrać stąd. Mam jeszcze dwa, więc ktoś by mógł tu wrócić potem sobie po to. Ale ja uciekam, widzowie, bo no nie mam żarcia. Jestem ciekawy, jak wygląda sytuacja w bazie, bo wszyscy hakerzy są w bazie z jakiegoś powodu, nie wiem czemu. Może coś tam jest budowane. Miejmy nadzieję, że coś tam zbudowali. Mamusiu, 1000. O co chodzi, widzowie? Chyba gość napisał mam, ale mu przetłumaczyło. I widzowie, 1000 drewna w 35 minucie. Tutaj nie był ustanowiony rekord, no chyba że liczymy ten, który pobiliśmy ostatnio z Yoshim na cheatach, ale z hakerami. O nie, widzowie, ja się wywalę się. Szybko. To, widzowie, zobaczcie w ogóle też to, co tu się dzieje. Ja pierdzielę.
I czy to 1000 drewna jest? Mamy, widzowie, w 30 chyba piątej, tutaj macie dokładnie. Fajnie, fajnie, fajnie. Cultist gemy są, jeszcze potrzeba nam dwóch tych zielonych, więc ej, ekipa speedrun tych dwóch zielonych, tych dwóch takich, o. Widzowie, to znajdziemy w Strongholdzie albo jak będziemy wrzucać ciała kultystów do wulkanu. Niestety tak to, moi drodzy, działa. Po tej nocy musimy robić Strongholda, ale potrzeba nam zielonego tego, widzowie, gema. Ja pierdzielę, klejnot lasu. Ale nie przejmuję się tym. Uważam, że i tak wszystko to pobijemy, dlatego, widzu, zostaw łapę w górę. Nie udało nam się tylko na razie jedno challenge'u, ok? Ale przez to, że źle go zaplanowaliśmy, nie mieliśmy totalnie na niego planu i robiliśmy go trochę od czapy. Minuta 30 ten się otwiera, czyli pod koniec dnia. Cholercia. Dobra, widzowie, lecimy pod Stronghold z naszymi hakerami. To ja już widzę, że oni tam czekają. Zaczynajcie, w ogóle niech oni go zaczynają. Zaczynajcie. Dobra, widzowie, lecimy z tematem. O wow, ale ich tu się narobiło. Ale patrzcie, jak padają, patrzcie, jak padają dosłownie w sekundę. 5 hakerów, ale jest i tak mega dobrze. Otwieram drzwi i lecimy. Robimy to z Strongholda poniżej minuty, widzowie. Powaga! Okej, elegancko, elegancko, elegancko. Może jeszcze nam się uda, widzowie, to wszystko pobić. Okej, dobra, otworzyły się drzwi, dawajcie. Ja tutaj też, widzowie, walczę, żeby nie było. Też chcę walczyć, pomóc nam. Dobra, ostatnia fala. Okej, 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 okej. A nie, jednak nie ostatnia. What? Dobra, mamy to, widzowie, mamy to. Są, widzowie, klejnot jest i są kultystów. Zarąbiście, jeszcze potrzebujemy jednej części chyba. Widzowie, ej, chyba mamy cały klejnot. Nie wiem skąd, ale nagle się tu pojawił. Biegnę szybko do bazy. Musimy zrobić to teraz, widzowie, akcelerację czasową. To jest po to, żeby przyspieszyć po prostu noce i szybciej zakończyć ten speedrun. Mega się, widzowie, pocimy, żeby to wszystko wyszło. Mamy, widzowie, klejnot. Robię akcelerację. Bum, bum, bum. Aktywuję urządzenie. Jeszcze to skipowywuję, widzowie. I potrzebujemy klejnotów, moi drodzy. Nie wrzucajcie klejnotów. Jak możecie zobaczyć na tej stronie, rekord 99 nocy przez jednego gracza to jest prawie 46 minut. A my w sumie potrzebujemy jeszcze dwóch nocy, a w pięciu to jest nawet 39 minut. Więc raczej będziemy gdzieś na 10. miejscu. Ja będę teraz tryhardował, widzowie, po to. W sumie, widzowie, idę coś wytestować też, bo będziemy teraz pomijać noce, żeby pobić rekord, w sensie pobić, no, plasować się. Zobaczcie, że tutaj trzecia fala drzew rośnie, mega fajne, ale uplasować się trochę wyżej. No i idę zaświecić candla, czyli tą świeczuszkę przy domku i zobaczę, czy mimo skipu nocy będę mógł nadal poprosić o cukierek albo psikus. Dobra, udało mi się zapalić. Czy mogę teraz zapukać? Okej, noc się zbliża dopiero. Patrzcie, widzowie, jakie kręgi tu są. Ale dodali do tej gry. Totalnie bezużyteczne rzeczy. Patrzcie mi, ale nie podoba mi się ten event. Uwaga, 3 sekundy. Okej, i teraz? Patrzcie, działa! Zbugowałem to! Ej, aktywujcie szybko ten! Ta noc się powinna skipnąć. Tak, skipnęła się, widzowie. A mi się udało. Yo! Ej, przyczepili mi kulę do nogi. O nie! Patrzcie, mam kulę przy nodze. O, ja już widzę potencjał hakerów, jak oni będą mogli to robić, widzowie. 5000 łap w górę, to jest wysoki cel, ale wierzę, że dacie radę to zrobić. Wołajcie kolegów, podsyłajcie im film i widzowie, ja normalnie zbieram jeszcze raz ekipę i pobijam jeszcze bardziej szalone rekordy. I widzowie, 53 minuty, 53 minuty 06.
Można powiedzieć, że z klasami, ale w sumie my nie mieliśmy klas, nikt z nas nie miał klas, więc jesteśmy drudzy na świecie. Wow, to jest, widzowie, mocne. Mamy 102 dni. Swoją drogą, moi mili, ja jestem w ogóle na PGA w Poznaniu, na takim evenciku. W sobotę jestem akurat, więc jak ktoś chce podbić z Dzik Plusem, albo w sumie z Dzikiem, albo z na backstage'em, albo po prostu ze mną chce zrobić zdjęcie, to zapraszam. Będę tam. Ich w ogóle wszystkich ogarnąłem z mojego Discorda, więc jak ty też chcesz znaleźć hakera, to wpadaj na Discord i przy okazji, widzu, zanim otworzą się te wrota, wpadnij też na grupę na Roblox, będzie link w opisie, dołącz do niej. Tam często są konkursy, ale wypuściłem swoją koszulkę na Robloxie, więc jeżeli chcesz mnie wesprzeć, a masz Robuxy, mega będę ci za to wdzięczny. Plus też w zamian za kupienie tej koszulki otrzymasz specjalną rangę na naszym Discordzie. Więcej info na Discordzie. No i takie osoby będą miały szansę ze mną pogadać na oddzielnym czacie, porobić jakieś rzeczy. To jest coś w stylu wspieranie kanału. Tylko że w Robloxie przez kupienie jednej koszulki. Spamuję, widzowie, wdupcamy się tam, wdupcamy się. I widzowie, teraz będzie Juggernaut chyba, tak jest. Rozwalamy ich wszystkich. Wszyscy, widzowie, topnieją. Ja pierdzielę, co tutaj się dzieje? Jak my szybko robimy, widzowie, level trzeci. Dobra, tu jeszcze jedna fala chyba, tak? Dobra, otwieram drzwi, wchodzimy na górę, wchodzimy na górę. Wszyscy elegancko, patrzcie to, oni tak spływają. W sekundę dosłownie. O nie, haker nie żyje. I muszę go podnieść. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. No nie, Juggernaut. Szybko podnoszę go, podnoszę go, podnoszę go. Dobra, mam go, mam go. I widzowie, lecimy dalej. Szybko, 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 szybko. Ostatni level, ostatni level. Godzina 3 minuty, widzowie, na moim timerze. Nie wiem, czy timer montażysty się będzie zgadzał, ale to oglądajcie jego timer. Dobra, elegancja. O nie, ja mam 0, muszę się schilnąć. Dobra, ostatnia fala chyba. Ostatnia? Tak, widzowie, ostatnia fala! Mamy to! Tyle nam to zajęło. Ty, widzu, zostaw suba, wbij na Discord i kup koszulkę na naszej grupie Roblox. Ja byłem DzikPlus, zostaw suba, bo lecimy po 200 koła. Bam!